Hej, ja jestem Klaudia i zapraszam Was dzisiaj na krótką i luźną pogadankę na temat 25. Targów Książki w Krakowie, KTK. Wydaje mi się, że one są 25. Jak coś, to Wam tutaj napiszę, ja mu się pomyliła. Ale były to moje pierwsze targi, na które pojechałam. Ja od Krakowa mieszkam około 2,5 godziny autem, ale pociągiem to jest 3,5 godziny. I właśnie taki środek lokomocji wybrałam, ponieważ był najbardziej opłacalny. Pojechałam ogólnie z moją przyjaciółką, z którą chodziłam też pierwszego dnia po tych targach w przeciągu właśnie 2 dni, ponieważ byłam piątek i sobota. W piątek byłam z moją przyjaciółką, z którą pojechałam, a w sobotę byłam tam z koleżanką, która przyjechała właśnie w ten dzień i ona zostawała na weekend. Jeżeli chodzi o moje wrażenia, ponieważ chciałabym też tutaj trochę o nich powiedzieć, no to ogólnie bardzo polubiłam klimat targów, a w szczególności w piątek, ponieważ w piątek nie było aż tak dużo ludzi, jak było to w sobotę i postanowiłam, że jeżeli organizacja się ogólnie nie zmieni, to ja w sobotę nigdy już na te targi nie pojadę, ponieważ trochę się wymęczyłam. Co prawda ja jako osoba raczej introwertyczna, raczej jestem introwertykiem, ale nie przeszkadzają mi tłumy, więc to też trochę się wyklucza. Jednak w momencie, kiedy jest to dobrze zorganizowane, ponieważ tutaj był raczej problem z tym, że nie było powietrza zbytnio, było strasznie gorąco, strasznie duszno i te kolejki, przez które trzeba było przechodzić i się obijać o tych ludzi. Moje buty są podeptane bardzo mocno. No cóż, chyba nikt się nie spodziewał aż takiego zainteresowania. Ja też się nie spodziewałam, że aż tyle ludzi będzie. Kupiłam trochę książek, które Wam dzisiaj pokażę również. Nie jest jakoś strasznie dużo, tylko 7, ale trochę się powstrzymywałam. Ja wiem, że dokupię sobie również książki, których nie mogłam zdobyć na targach przez internet, więc niedługo możecie spodziewać się jakiegoś unboxingu czy czegoś takiego. I ogólnie jest w planach, że ja za rok również będę na targach krakowskich, ponieważ jest to bardziej spowodowane faktem, że najprawdopodobniej będę studiowała w Krakowie i będę za te 10-11 miesięcy się przeprowadzała z mojego domu rodzinnego najprawdopodobniej, jeżeli wszystko dobrze pójdzie, chociaż jeszcze nic nie mówię, ponieważ zobaczymy, jak to będzie, ale jest taki plan. Mam w planach również pojawić się na przyszłych warszawskich targach książki, które się, nie wiem kiedy są, ale jest mi najbardziej po drodze, żeby właśnie pojechać do Warszawy, ponieważ raczej ani w Katowicach, ani we Wrocławiu, ani w Poznaniu mnie nie będzie. Moim marzeniem zawsze były właśnie krakowskie targi, ponieważ mieszkam stosunkowo niedaleko Ale zawsze jednak było takie coś, że nie miałam zbytnio z kim. Moja przyjaciółka, z którą aktualnie jeżdżę, byłam na targach, nie czyta. Jest dość dużą przeciwniczką ogólnie czytania, jeżeli można być przeciwnikiem czytania, ale w każdym razie nie przepada za tym i stwierdziła, że dobra, zrobi mi przyjemność i pojedzie ze mną. Za co bardzo jej oczywiście dziękuję, ponieważ ja, jako że jakoś często w Krakowie nie jestem, no to pomogła mi trochę się... Pomogła mi mentalnie może bardziej, ponieważ ona również w Krakowie za często nie bywa, ale <laughs> jakoś sobie razem poradziłyśmy, ponieważ mieszkałyśmy też dość daleko centrum kongresowego, w którym odbywały się właśnie te targi. Postaram się wstawić tu jakieś zdjęcia właśnie z targu. Spotkałam bardzo przemiłe osoby i właśnie moja przyjaciółka nawet powiedziała, że z takim zdziwieniem, że osoby, które czytają, ogólnie wszyscy tam, a w szczególności panie w wydawnictwie Niezwykłym, były przemiłe. Wszyscy tam byli tacy mili, tacy uprzejmi, uśmiechnięci, radośni. I to też na mnie trochę wywarło wrażenie, patrząc na to, że jak jechałam tymi autobusami, a w szczególności w sobotę, gdzie do jednego autobusu wchodziło mniej więcej 70 osób i czekałam na tym przystanku z taką grupą ludzi i wszyscy w tym autobusie tak ze sobą gadali, tacy byli uśmiechnięci i było to naprawdę bardzo fajne doświadczenie. No i nie mogę się doczekać kolejnych takich spotkań. A oprócz tego właśnie powstawiam wam tutaj zdjęcia, ponieważ spotkałam bardzo dużo osób, które oglądam. Nie jestem w stanie teraz wymienić, ale na pewno Alex spotkałam, spotkałam Dr. Book, spotkałam Getbooki, Sarę Woś, kogo jeszcze? No i oczywiście czekałam półtorej godziny w kolejce po autograf od Zuzy Zaksiążkowanej. Pogadałyśmy sobie, mam właśnie z nią zdjęcie. W piątek również ją spotkałam, więc też mam zdjęcie w piątek, ale postanowiłam, że jeszcze raz wstanę w kolejce i były naprawdę przemiłe. I teraz przejdziemy już do książek, ponieważ trochę się rozgadałam, mam nadzieję, że jestem w stanie coś z tego wyciąć. I tak, kupiłam 7 książek. Będę Wam pokazywała w miarę... Nie, nie będę chronologicznie, ponieważ leżą tutaj w zupełnie innej kolejności i nie chcę mi się tego układać. Na stoisku niezwykłym, niezwykłe, wydawnictwa niezwykłego, wydawnictwo niezwykłe, w każdym razie. Nie wiem, czy to się odmienia, jak się odmienia i tak dalej. Ale kupiłam dwie książki, ponieważ były po 22, 25 zł, jeżeli kupiło się dwie, czyli Korupt Devil's Night, pierwszy tom Penelope Douglas oraz Punk 57, 57, 57 powiedziałam, czy 57 powiedziałam? Jeszcze nie czytałam żadnej książki właśnie Penelope Douglas. Słyszałam mieszane opinie, ale zastanawiam się, czy nie zrobić sobie właśnie filmu, nie nagrać filmu, w którym będę czytała hity TikTokowe lub hity danych autorów. No i dlatego mam dwie. Zastanawiałam się jeszcze nad dwiema, ale w końcu ich nie kupiłam, ponieważ kupiłam to cudo, <laughs> które trochę mnie kosztowało. Cudawianki, Aneta Jadowska. No tak. Ja czytałam chyba tylko jedną książkę Anety Jadowskiej, czyli właśnie Cud Miód Maliny. Mam prawie całą serię Dory Wilk, o Dorze Wilk. Jeszcze się za nią nie zabrałam, ale na pewno tą książkę będę czytała już niedługo, ponieważ ma prześliczne ilustracje, no wklejka jest piękna, ilustracje są cudowne. Co prawda, jak dla mnie Cud Miód Malina nie było jakieś wybitne, ponieważ ja chyba oceniłam je na 4 gwiazdki lub 3,75. Tutaj pierwsza ilustracja. Ale i tak bardzo mi się podobało i dobrze wspominam tą książkę, czytałam ją w lutym tego roku, więc stosunkowo niedawno, patrzę na to, że pierwszy tom miał premierę 2 lata temu. Następnie mamy jedną z nowszych premier, albo nie wiem, czy jeszcze miała premierę. Czy już miała premierę. Nie wiem, czy premiera nie jest dopiero 9 listopada, ale ja jestem zamieszana w tych wszystkich nowościach, czyli This Poison Heart, Zatrute Serce, Kalynn Bayron. Jest to autorka Cinderella is Dead. Ja mam Cinderella is Dead na swojej półce. Kupiłam stosunkowo w sumie też niedawno, zaraz po premierze. No i wyszło teraz to cudo i jest jeszcze pięknie wydane. Co jak co, ale ta książka mi się jeszcze bardziej podoba. Kupiłam ją tak na odchodne i już wychodziłam z targów i stwierdziłam, dobra, wezmę, ponieważ była tania a ja chciałam, myślałam, tak cały czas miałam ją w głowie, więc stwierdziłam, dobra, wezmę. No i ja jeszcze tej książki nie przeczytałam, ponieważ jest 31 października, czyli z targów wróciłam 2 dni temu, bo w sobotę wracałam pociągiem wieczornym, czyli no miałam 2 dni teoretycznie na przeczytanie tego. Następnie mamy It Starts With Us, Colleen Hoover. Ja czytałam It Ends With Us, to jest moja pierwsza książka, którą kupiłam na targach. Od razu po nią poszłam. Patrzę na to, że jeszcze wydawnictwo Moondrive było na samym początku. I No była to, no ja bardzo lubię Jeden Was. Stwierdzam, że jest to bardzo dobra książka. Nie pamiętam, na ile ją oceniłam, nie wiem, czy 5 na 5, ale 4 na pewno, 4,5 pewnie. No książka była dla mnie naprawdę bardzo dobra, ja się na niej bardzo mocno wzruszyłam i podpłakiwałam. Zobaczymy, jak będzie w tej, jak będzie z tą książką. Na pewno za niedługo się za nią zabiorę. Kolejna książka Colleen Hoover, czyli Never Never i Tarryn Fisher. Jest to stara już książka, co prawda, ale miała teraz wznowienie w wydawnictwie właśnie Moondrive. Ja nie jestem pewna, czy wolę tą, czy tą starą okładkę. Patrzę na to, że ja mam strasznie problem z tym, że ja lubię, kiedy one wyglądają spójnie razem, a wydaje mi się, że mi zawsze przeszkadza znaczek wydawnictwa. I mnie denerwuje, że jest inny znaczek. Ale chyba okładka jako okładka sama bardziej przykuwa mój wzrok. Co prawda ja wiem, że ona nie zbiera za dobrych opinii, przynajmniej nie zbierała. Nie. Pobrudziłam czymś. Ale i tak jestem jej ciekawa. Zastanawiałam się na Hopeless. Czy brać tą, czy Hopeless, ale jednak stwierdziłam, dobra, weźmiemy tą, Hopeless jeszcze kiedyś kupię. I ostatnią książką, jaką kupiłam z tego, co tutaj widzę, to seria Niefortunnych Zdarzeń, w której mam autograf właśnie Zuzy, z czego bardzo się cieszę. Mi gęba po prostu się uśmiechała przez do końca dnia i cały czas gadałam tylko o tym, że spotkałam Zuzę. Co prawda okładka no nie jest jedną z moich ulubionych zdecydowanie. Ja już tą książkę przeczytałam. Przeczytałam ją w trakcie czekania w kolejce właśnie do Zuzy. Przeczytałam połowę, a resztę udało mi się skończyć już w pociągu. No jest to lektura na 2,5 godziny, tak maksymalnie. Ja ją długo, znaczy dłużej, chyba 3 godziny ją czytałam, przez to, że cały czas było głośno. No ogólnie to jest książka dla dzieci, tak? Ma ilustrację. Jest to pierwszy tom. Teraz żałuję, że nie kupiłam od razu drugiego. Naprawdę bardzo żałuję, że nie poszłam, ponieważ przeczytałabym od razu już drugi. Pewnie zamówię sobie go na dniach. I to tyle. <laughs> To wszystkie książki, jakie kupiłam na targach. A właśnie, odnośnie tego książka mi się podobała. Nie jest to jakiś mój zachwyt, ponieważ jest to też literatura dla dzieci. Ja mam z nią ogólnie problem, nie przepadam za literaturą dla dzieci, mam bardzo mało serii, które mi się podobały. A ta moim zdaniem była bardzo poprawna, bardzo okej. Czekam, aż będzie, jak się rozwinie w dalszych tomach.
Mojemu psu śni się jakiś koszmar, więc przepraszam, jeżeli będziecie to słyszeć. I wydaje mi się, że ten film jest zdecydowanie za długi niż zakładałam. I będę się teraz z Wami żegnała. Mam nadzieję, że Wam się spodobał, że spotkamy się za rok na targach oraz napiszcie mi w komentarzach, jakie Wy książki kupiliście na targach, o ile byliście lub co ostatnio przeczytaliście. A ja w tym momencie się z Wami żegnam. Do zobaczenia następnym razem. Cześć!